Lecę właśnie na siłownię. Dzisiaj w planach jest crossfit, więc trochę się zajadę o poranku. To jest naprawdę wszystko to, o czym marzyłam. Co dokładnie mam na myśli? Chodzi mi o to, że mogę sobie pójść z buta na siłownię. Siłownia jest 12 minut na piechotkę ode mnie. Mam fajne zajęcia, siłownia jest piękna. Mogę sobie przy okazji pospacerować, dać trochę kroków. Jakiś czas temu rozmawiałam z moją koleżanką, która też mieszka w Paryżu od dobrych kilku lat i mówiłam jej, że Paryż mnie strasznie wymęczył pod takim względem, że wszędzie jest daleko, gdziekolwiek bym nie chciała pojechać, to mam godzinę drogi. Ona powiedziała mi, że Natalia, ty chyba zbyt często jeździsz do Paryża. I rzeczywiście na moim przedmieściu, w którym mieszkaliśmy poprzednio, po prostu nie było infrastruktury, której ja potrzebowałam. Żeby zrobić zakupy jakieś, nie wiem, na przykład kosmetyki czy coś, musiałam jeździć do Paryża. Żeby zrobić paznokcie, musiałam jeździć do Paryża. Żeby pójść na jogę, albo crossfit, albo cokolwiek, musiałam jechać do Paryża. I przez to strasznie dużo czasu traciłam na przejazdy, dojazdy, zmiany między pociągami. To jest niesamowicie męczące. A teraz, po przeprowadzce, dużo takich usług, z których korzystam często, jest po prostu bardzo blisko mnie i jest to niesamowita oszczędność czasu, ale też przeogromna oszczędność po prostu energii. Tak jak podejrzewałam, siłownia to był zajazd totalny. Potem sobie zrobiłam jeszcze hydromasaż, bo mam taki fotel na siłowni i zrobiłam sobie test, taki body scanning twojego wieku metabolicznego, ile masz mięśni, tłuszczu i tak dalej. Nie wiem, jak bardzo jest to true, ale wyszło mi, że mam 20 lat w moim wieku metabolicznym, więc I choose to believe that. <laughs> A teraz zaszłam jeszcze po jajka, bo nie zdążyłam nic zjeść przed wyjściem z domu i umrę zaraz z głodu. W końcu jedzonko, nie wierzę, że jest 14:40, a ja dopiero w zasadzie siadam do śniadania, brunchu może można byłoby powiedzieć. Co prawda wciągnęłam po drodze z siłowni banana, bo stwierdziłam, że to trochę przegięcie. W ogóle bardzo źle sobie to rozplanowałam dzisiaj. Przygotowałam sobie prawdziwą ucztę. Bajgle z serkiem kremowym i rukolą. Tutaj są szparagi, jajecznica, pomidorek i awokado. Bon app!
Właśnie jesteśmy w drodze do naszych znajomych, którzy zaprosili nas dzisiaj na mały cheese tasting, dlatego że nasz znajomy, który jest rodowitym Paryżaninem, był w autentycznym szoku, że <laughs> do tej pory nie próbowałam jeszcze serów, które on uważa za najlepsze. I w takim razie stwierdził, że musimy się koniecznie spotkać i on mi te sery poda <laughs> i opowie o nich. Więc niesiemy ze sobą podarki. Będziemy przy okazji próbować wina z Polski, które kupiłam na lotnisku kiedyś, lecąc do Francji. No, jestem bardzo ciekawa. How much cheese will you eat today?
<laughs> Well, it depends on the generosity of the people who are inviting us. <laughs>
But if there's a lot of cheese, how much cheese will you eat?
Well, all the cheese.
All the cheese? And you're not gonna leave something for me?
Wszystko ser.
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 C'est pas cernik, c'est sernik.
Sernik.
Donc, c'est ser.
Yeah, so all of it. I'm gonna and if I leave something for you, but of course no.
<laughs> This is
<laughs> Normal. <laughs> No, I'm gonna leave you a little bit.
well, a little bit.
Just a little bit.
Just a little bit. Okay.
Just a little bit.
Okay, deal.
No.
W 2022 roku moja bardzo dobra koleżanka z pracy sprezentowała mi z okazji urodzin lekcję jazdy konnej dla dwojga. Tak, <laughs> dobrze słyszeliście. Było to 3 lata temu i 3 lata zajęło mi zarezerwowanie tych zajęć, a wszystko dlatego, że wraz z końcówką maja kończyła się data ważności tego vouchera. Czy ktoś jest jeszcze takim mistrzem prokrastynacji jak ja? Ale zajęcia okazały się absolutnym strzałem w dziesiątkę. Nauczyliśmy się, jak przygotować konia do jazdy, całego lingo dotyczącego sprzętu, też jak koń komunikuje się z ludźmi, no i oczywiście podstaw jazdy konnej. Szczerze mówiąc, myślałam, że będzie to ciekawe, ale takie zajęcia raczej na jeden raz. A okazuje się, że z wielką chęcią wrócę do tej stadniny na kolejne lekcje. Wraz z wiekiem staję się też bardziej lękliwa i dlatego spodziewałam się, że konie jako zwierzęta, które ważą ponad 500 kilo, z wielkimi zębami, napędzą mi trochę strachu, ale okazuje się, że przez całe 2 godziny zajęć nawet raz nie przeszło mi to przez głowę. Pewnie po części przez to, że nasza nauczycielka wybrała dla nas super chillowe konie, które były absolutnymi słodziakami i trochę też leniuszkami.
Ale też jest to kolejny dowód na to, że często te lęki, które mamy, są tylko w naszych głowach, a później nijak mają się do rzeczywistości. Dlatego zapisuję sobie to jako kolejną karteczkę do pamiętnika, żeby po prostu próbować nowych rzeczy i nie dać się tym lękliwym chochlikom w głowie. Skończyliśmy już naszą przejażdżkę, ale teraz zwiedzamy jeszcze okoliczne... O, właśnie wdepnęłam w kupę osiołka, ale zwiedzamy okoliczne zwierzątka. Hey, baby! Hi! I don't have a carrot.
Look at those ears.
Oh, <laughs> they're so big. I mają też kozy. Attention.
Yeah. Huh?
Ah, I would love to have. A na koniec tego drugiego dnia idziemy jeszcze głosować. Więc zebrałam wszystkie swoje siły, które mi zostały i idziemy do ambasady.
Czyżby to było kolejny voiceover w tym odcinku? Dlatego, że ktoś zapomniał sprawdzić, czy aparat jest ustawiony na slow motion? Otóż tak. W każdym razie chciałam Wam pokazać, jak przygotowuję jeden ze swoich przepisów z diety. Rozpoczęłam jakiś czas temu dietę Respo. Mam tam ustawioną swoją kalorykę, dlatego nie podaję Wam dokładnego przepisu, bo wiadomo, że każdy potrzebuje innych wartości odżywczych. Ale chciałam Wam pokazać ciekawy przepis na śniadanie. I są to klasyczne naleśniki z serem, twarogiem, który we Francji zresztą jest towarem deficytowym. Ja dodaję do twarogu troszkę jogurtu i troszkę białka. Tutaj akurat dodaję białko pistacjowe z KFD, ale bardzo go nie polecam, jeżeli ktoś nie lubi marcepanu, bo bardzo smakuje jak marcepanowe Merci. W moim przepisie na naleśniki każdy naleśnik wychodzi, wystarczy pierwszą patelnię polać odrobinką oleju czy też oliwy, a następnie rozsmarować to delikatnie ręcznikiem papierowym. W ten sposób nawet pierwszy naleśnik wychodzi idealnie. Później każdy naleśnik smarujemy równomiernie odpowiednią ilością twarogu. Układamy ładnie na talerzyku i voilà! Tutaj pokazuję Wam jeszcze syrop bez cukru, który kupiłam sobie z marki Bulk. I uważam, że jest bardzo, bardzo średni. Smakuje chemicznie i musiałam się do niego przyzwyczaić, ale jako naczelny impulsive buyer kupiłam 3 butelki naraz i teraz jesteśmy na siebie skazani przez dobre kilka miesięcy. Nie polecam.
Dobra, śniadanie zjedzone, więc teraz czas wrócić do pracy. Właśnie też zczaiłam się, że dużą część nagrałam w slow motion, więc bez głosu. Wspaniale! Nie zniechęcam się, takie są powroty. Czasem jak się długo czegoś nie robi, to się zapomina. I przyznaję, to moja wina, że nie sprawdziłam na pierwszym wideo, czy nagrywa się wszystko ok. Dzisiaj na tapecie mamy sprzątanie, pracę, pakowanie walizki i mam też o 18:30 zajęcia z crossfitu. Znaczy taki, nie wiem w sumie jak to nazwać. To taka reprodukcja tych słynnych zajęć Barry's, czyli trochę ćwiczeń, trochę biegania. Bardzo, bardzo fajny sposób, żeby spalić dużo kalorii w bardzo krótkim czasie. A ja też przez to, że jestem kontuzjowana i od 2 miesięcy nie mogę biegać, bo mam problemy ze stopą, to wszystkie takie zajęcia, gdzie mogę bardzo szybko spalić dużo kalorii, przyjmuję z największą przyjemnością, bo zawsze to bieganie było takim moim sposobem na duże zużycie energii w krótkim czasie. No ale dobra, koniec gadania, zabieramy się do pracowanka.
Mam chwilę przerwy w pracy, bo jest teraz pora lunchowa. A słuchajcie, ponieważ za 2 dni jedziemy do Londynu i w tym czasie w naszym mieszkaniu będzie pomieszkiwała nasza koleżanka, to stwierdziłam, że muszę tu trochę ogarnąć. Mamy godzinkę, zabieramy się do roboty, a ja chciałam Wam jeszcze polecić, jeżeli na przykład uczycie się francuskiego, to na Spotify'u jest bardzo, bardzo fajny podcast. I jest to podcast typu true crime, bo wiadomo, że do sprzątania tylko takie. Nazywa się Chronique Criminelle. Jest tego mnóstwo odcinków. I przy okazji jest robiony przez jedną z bardzo dużych stacji telewizyjnych we Francji, więc jakość też jest, nie ma nic do dodania. No, a ja włączam i zabieram się do sprzątanka. Ponieważ już dość dawno nie było mnie tutaj na kanale, to pomyślałam, że zrobię Wam mały update tego, jak wygląda moja poranna rutyna. Rano staram się myć twarz delikatną emulsją. Miałam taką z Basic Lab, teraz korzystam z tej z CeraVe i bardzo, bardzo sobie chwalę. Jest delikatna, lekko oczyszcza skórę, wszystko to, czego moja skóra bardzo potrzebuje o poranku. Tutaj korzystam z toniku z Beauty of Joseon z niacinamidem, a później dokładam do tego serum z SVR z witaminą C, to jest 20% witaminy C, która dość fajnie rozjaśnia moją skórę. Moja skóra bardzo lubi to serum. Niestety teraz obecnie zmagam się z nawrotem trądziku. Pod oczy klasycznie serum z Basic Lab z kofeiną. Na to wszystko dokładam serum ceramidowe, żeby ukoić skórę.
A jako SPF tym razem używam z Sensumare Algo Drops. Bardzo, bardzo fajny SPF, idealny na lato, ponieważ jest bardzo rzadki, bardzo lekki, wysycha idealnie i nie lepi się wcale. I tak prezentuje się moja skóra po porannej pielęgnacji. Teraz jeszcze tylko szybkie rozczesanie włosów. Moje włosy mają ogromną tendencję do plątania się, dlatego muszę uważać, żeby je codziennie rano rozczesywać. Na końcówki nakładam odżywkę bez spłukiwania. Ta odżywka raczej bardziej pachnie niż działa, ale ma tak piękny zapach, że nie mogę się powstrzymać. I na sam koniec 4 minuty masażu skóry głowy, ponieważ moje włosy nie chcą współpracować i bardzo ostatnio wypadają. Najlepsza część tego tygodnia, czyli pakowanie, bo jutro wybieramy się do Londynu. Tak bardzo tęskniłam za podróżowaniem, bo teraz dobrych kilka miesięcy mieliśmy trochę inne priorytety, ale w końcu jedziemy, co prawda tylko na 4 dni, ale bardzo, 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 bardzo się cieszę, więc z tego wszystkiego pozostało mi tylko spakować walizkę. A jaki mam na to plan? Już Wam pokazuję. Więc tak jak przed większością wyjazdów przygotowałam sobie w Notion taki mood board, vision board, rzeczy, które chcę ze sobą zabrać. Wszystko to opiera się mniej więcej na ciuchach, które już mam w swojej szafie. Jedziemy na 4 dni, więc nie będzie tego zbyt dużo. Pogoda ma być taka o, 17 stopni, może być trochę deszczu, więc muszę zabrać ze sobą coś ciepłego, coś zimnego. No, zbieram się za kompletowanie wszystkich outfitów. Wypatrzyłam sobie dwie kurtki. Do tego i do tego. Tu powinnam mieć moją jeansową kurtkę. Dobra. Okej. Potrzebujemy teraz koszuli niebieskiej. Ze spodni weźmiemy sobie w panterkę białe i zwykłe dżinsy.
No dobra, to chyba mam wszystko. Pokrótce Was przeprowadzę, więc tak, mam trzy kurtki, dwa long sleeve'y i jeden heattech. Ma być trochę zimno, więc na wszelki wypadek mam heattech ze sobą, jedną koszulę, imitację sukienki, dwa topy, biały i brązowy, trzy pary spodni. Z akcesorii mam apaszkę. A, nie widzicie akcesorii, sorry. Sorry ziomeczki. Z akcesorii mam apaszkę i dwie torebki. Na dole mam dwie pary butów, które ze sobą wezmę. Tutaj przygotowałam sobie w pudełeczku też biżuterię. I teraz zostało mi spakować tylko takie rzeczy jak piżama, bielizna. We're good?
Okej, walizka już spakowana. Mówię cicho, bo jest dość późno. I lecimy spać, bo jutro musimy wstać całkiem rano o 6:30. Chwilowo czytam Annę Kareninę. Jestem w połowie, aczkolwiek ta powieść no, jest kobyłą, jest dużym wyzwaniem. Szczególnie jak mam czas czytać tylko przed snem.